Witam Was serdecznie. jedenastego kwiecień, tuż po świętach. No i planuję wysadzić dzisiaj kilka sztuk bananów. Pierwszy Maureli, jako ostatni przyniesiony do szklarni, pierwszy stąd wyjdzie. Yy, dwa Sikkimensis, pierwszy, pierwszy to jest Red Tiger, drugi Bengal Tiger. No i yy, tam są jeszcze dwa Maurelasy. Dlaczego ja już to robię? Dlatego, że mam mm, dużo yy, innych roślin przy, do przyniesienia tutaj do szklarni. Muszę zrobić miejsce. Mam kanny do wybudzenia, do posadzenia w doniczki. Mam kolokazję, dużo bananów variegata z domu muszę tutaj przynieść. No także muszę sobie zrobić miejsce. Przy okazji tam są w donicach strelicje, wyniosę je już na zewnątrz. Zrobi się naprawdę sporo miejsca. No także pierwszy stąd wyjeżdża Maurelasek. Patrzcie, ciepło jest. Wczoraj pozakładałem na okna termostaty. No i już działają, otwierają się. Wczoraj było ładnie słonecznie, temperatura mm, była prawie pięćdziesiąt stopni w szklarni, więc zdecydowałem o założeniu termostatów. No ale tak, pierwszy Maurelas wędruje do gruntu, jedenastego kwiecień. No i są, są posadzone trzy Maureli. To co zaplanowałem, to zrobiłem. No powiem Wam, że w szklarni już się męczyły. Temperatura czterdzieści do czterdziestu pięciu stopni, wczoraj pięćdziesiąt nawet. To jest zdecydowanie za wysoka dla nich. Cztery liście, yy, piąty w drodze, rurka się wykręca. Tak się prezentują. Z samego sadzenia yy, do gruntu nie nagrywałem, bo to żadna filozofia. Powiem Wam, aby, że w tym roku kurzy obornik wymieszałem z ziemią ogrodową. No i do gruntu. Yy, posadziłem tutaj ten oto, to jest Red Tiger. Yy, posadziłem go tak między yy, basioki, po to, że yy, on zostaje już tutaj na stałe w gruncie. Yy, pomyślałem, że i tak robię budę dla basioków, także no jeszcze jeden się tutaj zmieści. Red Tiger trafił między basio. No i posadziłem jeszcze yy, Bengala, Bengal Tiger.
Czy się boję przymrozków? No oczywiście, no ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Zauważcie, że posadziłem same grubasy, yy, bo jakbyśmy posadzili takiego cienkiego jak palec, no to wiadomo, że yy, mróz go momentalnie złapie, a tak jak wyskoczy minus dwa czy nawet minus trzy, to te bananki dostaną tylko po tych zewnętrznych cholewkach, delikatnie po liściach, no ale przeżyją. No dobra, idziemy do szklarni, pokażę Wam, mm, ile miejsca się zrobiło. No i tak, patrzcie, jesteśmy w szklarni. No zdecydowanie już coraz lepiej. Kupa obierków, liści. Yy, tutaj oddzielone dwa bengale, ładne, ładne kłącza. No, czekamy, aż sobie yy, jak zaczną się wybudzać, startować. No i do strelicji mam już dostęp. Ładnie przezimowała, zielona. Widać liść w drodze. Tutaj dalej mam kolejne Alba Caudata, yy, królewska. No ale o nich zrobię oddzielny film. Patrzcie, pąki kwiatowe są. No ale nimi to może się zajmę już jutro. Jutro sobie wyciągnę, umyję liście, no i trafią na taras. To tyle z dzisiejszego dnia. Pozdrawiam. Cześć.